Dzisiaj rzepka, docelowe już miejsce, które do tej pory zajmowała, to jest częściowo teren prywatny. Ale my od początku myśleliśmy, żeby ona znalazła się w jakimś innym, godnym miejscu. Przygotowane jest dla niej specjalne miejsce. Stanie 12 ławek. Każda ławka będzie rzeźbiona i 4 z tych 12 ławek będą również poświęcone rzepce. Czyli przy każdej ławce będą postacie wyrzeźbione z rzepki. Myślę, że to też będzie atrakcyjne. Rzepka też będzie zadaszona, podświetlona, jak też podłączone nagranie wiersza Juliana Tuwima w 4 językach, czyli ta atrakcja, która była do tej pory, zostanie ona zachowana.